Jedenaście listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Nie pamiętamy już na zawsze.
Nasza kochana ojczyzno.
We wensen je al het beste. Een honderd jaar, een duizend jaar.
Z całego serca dziękujemy naszym przodkom, że trwali przy Tobie i dzięki nim dziś możemy cieszyć się wolną Polską.
Bądź już zawsze suwerenna i silna.
Kochana Polsko, w dniu sto drugiej rocznicy odzyskania przez Ciebie niepodległości życzę Tobie kolejnych setek lat jej trwania. Siedząc obok portretu jednego z ojców tejże niepodległości, życzę Tobie, aby zawsze Tobą rządzili wybitni mężowie stanu, żeby wszyscy Polacy pracowali na rzecz Twojego dobra oraz bogactwa.
Χρόνια πολλά, πατρίδα μου και χρόνια πολλά για όλους τους Πολωνούς. Życzymy Ci, abyś była silna i suwerenna i abyś pamiętała o wielu polskich sercach bijących dla Ciebie w Atenach. Radujemy się z dzisiejszego święta i jesteśmy dumni z bycia Polakami. Γεια σας.
Miłość ojczyzny łączy nas i musi łączyć ponad wszelkie różnice. Polska i związany z nią patriotyzm był przekazywany mi od moich dziecięcych lat, jak sięgam pamięcią, co dodaje mi dumy i utożsamiam się głęboko z narodem polskim. Kære Polen, stort tillykke med hundrede og to års jubilæum for uafhængighed.
Polsko kochana, życzymy Ci dużo miłości i pokoju w każdym dniu. Pamiętamy o Tobie zawsze. Parabéns, Polonia, tudo de bom.
Niech Twoje polskie dzieci w kraju i na całym świecie miłują Ciebie i będą zawsze Ci wierne.
Niech rozsławiają Twe dobre imię i są dumne ze swojej macierzy. Radujemy się dzisiejszym świętem i jesteśmy dumni z bycia Polakami.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego!
Oto w błękity wyciągam ramiona, gdzie Bóg mnie słucha, majowe słońce promieni się w niebie, o Polsko moja, błogosławię Ciebie. Happy birthday, Poland, and happy Independence Day. God bless.
Niech ci wspaniali sportowcy i artyści znani na całym świecie dorastają w tym pięknym kraju. Alles Gute zum Unabhängigkeitstag.
Kochana ojczyzno, z dalekiego Urugwaju, znad Rio de la Platy, wołam do Ciebie, żyj nam sto lat, cien años. Radujemy się tym świętem i jesteśmy dumni z bycia Polakami. Trwaj w swej niepowtarzalności, bądź silna, piękna, wyrozumiała, spokojna. Jeszcze raz życzę Ci wszystkiego najlepszego.
Radujemy się dzisiejszym świętem.
Jesteśmy z Ciebie dumni i bądź zawsze taka piękna i rozpromieniona.
Życzymy Ci, żebyś była najczulszą matką, do którego Twoje dzieci zawsze mogą powrócić.
Każdy dzień chodzić woła, polski dom, Polska koła. Co to jest niepodległo, teraz, teraz wiem na pewno. Królot!
Wszystkiego najlepszego, Polsko!
Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.